Turniej Jednego Wiersza odbywa się w każdy ostatni czwartek miesiąca. Tym razem uczestnicy wydarzenia będą mogli także wziąć udział w spotkaniu z Agnieszką Oknińską, która będzie promować książkę pod tytułem Opowieści naszych dni.
W każdy ostatni czwartek miesiąca w Częstochowie odbywa się turniej jednego wiersza, teoretycznie o godzinie 20. Staramy się, żeby ta impreza była jak najbardziej urozmaicona, dlatego czasami o godzinie 19, czyli jako taki before, mamy spotkania autorskie lub wernisaże. I czasami jako aftery mamy koncerty i recitale po turnieju jednego wiersza. W tym roku mieliśmy już koncert Pawła Łowickiego, braci Cupriak. Teraz przyszedł czas na spotkanie z Agnieszką Oknińską, która w zeszłym miesiącu była jurorką na turnieju jednego wiersza, a teraz będzie gwiazdą spotkania autorskiego.
Autorka na stałe mieszka w Berlinie, jednak jest silnie związana z Częstochową i regularnie odwiedza miasto, z którego pochodzi. Agnieszka Oknińska pisze od dawna, ale opowieści naszych dni w pewnym sensie będą debiutem.
Moja przygoda z pisaniem rozpoczęła się bardzo, bardzo dawno temu w szkole podstawowej. Zaczynałam pisać jakieś tam krótkie formy i opowiadania. Później ta moja wrażliwość poszła w trochę innym kierunku, bo poszłam w stronę teatru. Zamierzałam być aktorką. Ale gdzieś to tam ciągle, to był taki imperatyw, który ciągle we mnie się burzył i ciągle się domagał realizacji i spełnienia. Także zaczęłam pisać opowiadania ponad 30 lat temu. <clears throat> Później miałam dość długą przerwę, no i teraz sprzed 8 lat wróciłam. Skupiłam się tylko na pisaniu, czy też skupiłam się głównie na pisaniu, jeśli chodzi o ścieżki artystyczne i bardzo konsekwentnie dążę do celu. I ta książka jest dla mnie wyjątkowa, bo po tych wszystkich konkursach i prezentacjach w internecie to jest pierwsza książka pachnąca drukiem, gdzie są wydrukowane moje teksty. To nie są tylko moje teksty, ja jestem współautorką. <clears throat> Tam jest 5 moich opowiadań. Wszystko, co napisałam, są to rzeczy, które powstały w ciągu ostatnich 7 lat, czyli od momentu, kiedy wróciłam do pisania. Ponieważ ja jestem impulsywna i bardzo emocjonalna, więc te teksty takie są. Poza tym lubię wyzwania i nie lubię tchórzostwa. W związku z tym w swoich tekstach dotykam naprawdę rzeczy, o których inni wolą nie myśleć zapomnieć, a na pewno o nich nie pisać. Czyli wszystkich tych tematów różnego rodzaju słabych mniejszości, które potrzebują wsparcia.
Ja uciekam, mówi dwuletni Brzo i biegnie przed siebie. Też chciałabym uciec, myślę, 36-letnia ja. I uciekam w świat marzeń, i uciekam się do różnych środków, tych psychobiernych, a zza psychokryptycznych welonów uciekam się do ciebie, święta Boża Rodzicielko, do której mam szereg pytań. Rodziłaś SN czy CC? KP czy MM?
Ja się cieszę, że udało nam się przez te blisko 29 lat istnienia turnieju. W przyszłym roku, w październiku, będzie okrągła rocznica 30-lecia istnienia. Tu warto przypomnieć, że pomysłodawcą organizacji tego typu imprez w Częstochowie był Waldemar Gaiński. Robił takie imprezy pierwsze w Ośrodku Promocji Kultury Gaudemater. Później ta impreza przez wiele lat zmieniała miejsca, zmieniała formuły, zmieniała prowadzących. Ja koordynuję organizację turniejów od 10 lat, też w różnych miejscach. No w tym roku spotykamy się w Alei 37. Nie wiadomo jeszcze, co będzie za rok, czy dopiszą partnerzy, sponsorzy, czy znajdzie się miejsce, które nas ugości, nad tym pracujemy. Ale do końca roku spotykamy się w Alei 37. I tak, to jest czas na podsumowania. Bardzo się cieszę, że udało nam się skupić dużą grupę osób, która czeka na te wieczory. Pisze co miesiąc nowy tekst i go prezentuje. Są też często debiutanci, czyli osoby, które pierwszy raz odważyły się wystąpić ze swoją twórczością. Często też są nowe twarze, mimo że impreza trwa blisko 30 lat, jeszcze nie wszyscy o niej wiedzą, nie wszyscy na niej byli. Cieszę się, że grono osób jest, które przychodzi co miesiąc, czeka na tą imprezę, promuje tą imprezę wśród swoich znajomych. Także udało nam się stworzyć środowisko. Z tego środowiska wypływają też coraz, coraz większe nazwiska. Myślę, że takim sukcesem turnieju jest to, że na przykład Sławek Domański i Rafał Cupriak wydali swoje debiutanckie, autorskie tomiki. Myślę, że to jest też troszeczkę zasługa turniejów Jednego Wiersza. Turnieje Jednego Wiersza mobilizują do tego, żeby wziąć się w garść i pisać. Wiadomo, są też nagrody, co miesiąc jest 500 zł do wygrania, także to jest też dodatkowy mobilizator, ale też jest publiczność, która ocenia, docenia, także myślę, że to też jest ważne.
Udało nam się stworzyć też fajną atmosferę. Każdy bez stresu może przyjść i posłuchać, może też przyjść, odważyć się i przedstawić swoją twórczość. Dla mnie osobiście największym sukcesem jest to, że jeszcze mam siłę i mam wsparcie prywatnych firm w tym, żeby ten wózek ciągnąć dalej. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłym roku. Cieszę się, że co miesiąc jest impreza. No i tak jak mówiłem, staramy się, żeby urozmaicać, żeby oprócz konkursu były też koncerty, spotkania autorskie. Na to oczywiście potrzebne są środki. Też na to, żeby na przykład z Warszawy czy z Krakowa przyjechał do nas gościnnie do jury jakiś znany autor, poeta, chociaż za symboliczny zwrot kosztów. Dlatego też mamy zbiórkę w internecie i namawiam Państwa do odnalezienia tej zbiórki i wsparcia nas. No myślę, że takim sukcesem jest to, że te imprezy w ogóle się odbywają. Jest to totalnie niezależna inicjatywa. No i jest stałe grono odbiorców. To są dwa największe sukcesy.
Dlaczego usunąłem datę urodzin z Facebooka? Tym, po których zostało puste konto. Nie obchodzę urodzin na Facebooku. Dla Facebooka się nie narodziłem. Wkurza mnie nieszczera grzeczność, a już bardzo jak ktoś pisze wszystkiego najlepszego po czyjejś śmierci. Jakie relacje nas łączyły, skoro nawet nie wiesz, że pewnego dnia okazało się, że świat toczy swój olbrzymi balon beze mnie.
Miałam przyjemność w zeszłym miesiącu, dziękuję bardzo, być częścią jury. Natomiast na turnieju jako widz pojawiam się regularnie mniej więcej od 2 lat. Nie jestem na każdym, ale jak tylko mogę, to jestem. I myślę, że nasycenie tego, co się dzieje na tym wydarzeniu, nasycenie tego jest niedoceniane. Te wiersze, które są, oczywiście, że zdarzają się różne wiersze i nie każde wprawiają zachwyt. Natomiast jest tak dużo świetnych poetów, którzy piszą wiersze budujące tak olbrzymią przestrzeń, poruszające emocje, bawiące się formę. To jest po prostu niesamowite. To jest takie przeżycie emocjonalne, to trudno mieć dystans, bo całe to wydarzenie i ludzie, którzy je tworzą, i to zarówno organizatorzy, jestem pełna podziwu dla twojej wytrwałości, poprzez poetów i publiczność. Zapraszam wszystkich, bo jest to Jest to coś, co dzieje się coraz rzadziej, a pokazuje rzecz, która jest najważniejsza. W tym naszym życiu i w tym naszym biegu to, co od nas żywe, to są emocje i uczucia. I tutaj można ich dotknąć. Ja myślę, że dla młodych ludzi, którzy się pojawiają, jeszcze nie do końca czasami widziałam, że niektórzy przychodzą i najpierw przez kilka miesięcy obserwują, zanim się odważą, bo to jest jednak forma wewnętrznego rozebrania się. Ale to nie jest tylko konkurs, to jest również spotkanie ludzi o podobnej wrażliwości, ludzi odrobinę zagubionych i młodych twórców, którzy tutaj mają wsparcie i tu mogą się z tym wszystkim poczuć bezpiecznie. I może to być również terapeutyczne, co myślę, że jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach.
Plusem tej imprezy jest też to, że właśnie jest ta nieskrępowana atmosfera. Każdy może przyjść, i młodzież, i seniorzy, każdy się odnajduje. Plusem też jest to, że nie wyznaczamy tematu wierszy, na które trzeba pisać. Każdy może napisać o wszystkim, co mu w duszy gra. Najtrudniejszy orzech do zgryzienia ma jury, żeby z tych eklektycznych tekstów wybrać te, które należy nagrodzić. Niemniej jury też jest do dyspozycji każdego uczestnika i po konkursie można z nimi porozmawiać i uzyskać fachową opinię na temat tekstu, który się zaprezentowało. Myślę, że to jest bardzo duża wartość dodana.